Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. W dzisiejszym programie na życzenie radiosłuchaczy opowiem o stosowaniu witamin i substancji mineralnych u kobiet w stanie błogosławionym, jaki jest szczególnym okresem nie tylko w życiu matki, ale i dziecka. Co prawda prawidłowy rozwój dziecka zależy od wielu czynników, jednak między innymi ważna jest dieta ze zwiększonym zapotrzebowaniem na składniki odżywcze, nie tylko podstawowe, takie jak białko, tłuszcze i węglowodany, ale również na makro- i mikroelementy oraz witaminy. W Polsce kobietom w ciąży zalecane są witaminy z mikroelementami, co zwłaszcza dotyczy kobiet młodych przed szesnastym rokiem życia oraz w przypadku ciąży wielopłodowej, także u matek cierpiących na wymioty albo stosujących używki, oczywiście zakazane w stanie błogosławionym, szczególnie chodzi tutaj o papierosy, alkohol, kawę, kobiety, które używają środki odurzające czy przewlekle chore lub w niekorzystnej sytuacji ekonomicznej i z niedowagą przed ciążą. Niestety mimo przeciwwskazań obserwowany jest nadal wzrost czynników prowadzących do powstawania zaburzeń w ciąży, czemu sprzyjają właśnie stresowy tryb życia i stosowanie różnego rodzaju używek i leków. Problem suplementacji w ciąży jest jednak nie do końca poznany i naukowo uzasadniony. Także nadal brakuje dokładnych wytycznych dotyczących suplementacji diety w okresie ciąży, połogu i laktacji. Fizjologia ciąży wymaga zwiększonej podaży, jak już mówiłam, witamin i soli mineralnych, które są różne w poszczególnych okresach, zwłaszcza chodzi o pierwszy trymestr, gdy rozwój dziecka jest bardzo szybki. Najkorzystniejsza jednak dla matek oczekujących dziecka byłaby po prostu racjonalna dieta, stanowiąca podstawę warunkująca prawidłowy przebieg ciąży, porodu i połogu z zapewnieniem koniecznych składników odżywczych, na jakie składają się nie tylko białko, węglowodany, jak już mówiłam, tłuszcze czy sole mineralne i witaminy, działające jako katalizatory w reakcjach metabolicznych. W przypadku niedoboru witamin może dochodzić do poważnych zaburzeń procesów życiowych, podobnie braku albo zaburzeń składników mineralnych, jakie stanowią cztery procent tkanek ustroju. Minerały i witaminy są konieczne w prawidłowych procesach organizmu, wchodząc w skład enzymów, hormonów, biorą udział także w procesach metabolicznych, także w budowie składników strukturalnych organizmu. Odpowiednia dieta zawierająca niezbędne witaminy i składniki mineralne ma duży wpływ na prawidłowy rozwój przed, jak i po urodzeniu dziecka. W okresie ciąży dochodzi w organizmie matki do nasilenia wielu procesów życiowych, jednak suplementacja witamin i mikroelementów jest wskazana, jak już powiedziałam, tylko u kobiet albo młodych, albo z ciążą patologiczną, ewentualnie z zaburzeniami w poprzedniej ciąży, czy też chorobami współistniejącymi. Na przyswajanie witamin rozpuszczalnych w wodzie, takich jak witamina C i witaminy z grupy B, ma także wpływ odpowiednia ilość wypijanej wody z mikroelementami. Ponadto wpływ mają również interakcje pomiędzy poszczególnymi składnikami przyjmowanych preparatów minerałowo-witaminowych. Wiadomo na przykład, że żelazo upośledza wchłanianie cynku, a wapń i fosfor zmniejsza wchłanianie magnezu. Dodatkowym elementem wielu złożonych preparatów witaminowo-mineralnych jest kwas foliowy, podawany profilaktycznie i konieczny do rozwoju układu nerwowego, zapobiegając wadom tego układu. Podawanie kwasu foliowego powinno rozpoczynać się już przed zajściem w ciążę wraz z kontynuowaniem do końca ciąży i porodu. Kwas foliowy należy do rozpuszczalnych w wodzie witamin z grupy B, którego rola polega na współudziale w procesach tworzenia wielu związków, w syntezach komórkowych, także w syntezie białek. Już od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku kojarzono spożycie kwasu foliowego przez kobiety w ciąży z występowaniem u noworodków wad układu nerwowego. W Polsce według zaleceń kobiety w wieku rozrodczym, które mogą zajść w ciąży, powinny spożywać zero przecinek cztery miligrama kwasu foliowego dziennie w celu zapobiegania występowania u dzieci wad, szczególnie układu nerwowego. Poza kwasem foliowym ważne znaczenie odgrywa szczególnie żelazo jako składnik hemoglobiny, biorąc udział w procesie transportu tlenu z płuc do wszystkich tkanek ustroju.
Podczas ciąży zapotrzebowanie na żelazo wzrasta z piętnastu do dwudziestu sześciu miligramów na dzień. Szczególnie dotyczy to kobiet w drugiej połowie ciąży, a także w ostatnich miesiącach i dzieci, szczególnie przedwcześnie urodzone, które nie mają zapasów żelaza, wykazując skłonności do niedokrwistości. Poziom żelaza u człowieka jest oceniony na około pięć gramów, z czego większość jest składnikiem hemoglobiny, wchodzi w skład hemoglobiny, także magazynowana jest w wątrobie, śledzionie oraz jako żelazo w mioglobinie, czyli białku mięśni. Żelazo jest nie tylko składnikiem enzymów i białek uczestniczących w metabolizmie, ale bierze udział w syntezie kwasu dezoksyrybonukleinowego, jest konieczne dla prawidłowej budowy skóry, włosów, paznokci, a także do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. Niedobór żelaza w diecie jest częstą przyczyną infekcji, także infekcji w drogach moczowych. Żelazo dobrze wchłania się w obecności witaminy C, miedzi, kobaltu i manganu. Produkty bogate w żelazo to szczególnie wątroba, ryby, żółtko jaja, warzywa strączkowe, także szpinak, orzechy. Jednak lekarze twierdzą, że te produkty spożywane codziennie, zwłaszcza w okresie ciąży, nie pokrywają zapotrzebowania. W celu zapobiegania niedokrwistości z niedoboru żelaza, jaka stanowi większość niedokrwistości ciężarnych, będących przyczyną niedotlenienia, także przedwczesnych porodów, niedorozwoju dziecka w łonie matki, zaburzeń w przebiegu porodu, zalecane jest uzupełnianie tego pierwiastka zarówno w drugim, jak i w trzecim trymestrze ciąży. Stężenie hemoglobiny poniżej jedenastu miligramów procent wymaga badania także stężenia żelaza w surowicy i w przypadku niedoborów suplementacji. Stosowana dieta w Polsce pokrywa, jak już mówiłam, zapotrzebowanie tylko w czterdziestu do osiemdziesięciu procentach i według statystyk prawie dwadzieścia procent kobiet ciężarnych cierpi na niedobór żelaza, który jest przyczyną anemii, osłabienia, także zmian w śluzówce przewodu pokarmowego, zaburzeń psychicznych, drażliwości, także zaburzeń regulacji temperatury ciała, zaburzeń snu i również obniżenia sprawności układu nerwowego. Długotrwałe niedobory żelaza, zwłaszcza u kobiet w ciąży, mogą skutkować także zaburzeniami rozwojowymi u dziecka.
Badanie zasobów żelaza i stopnia jego niedoboru wymaga badań nie tylko poziomu żelaza, ale także białka, które to żelazo przenosi, ferytyny i receptorów transferyny. Jednak z drugiej strony długotrwałe przyjmowanie preparatów żelaza niestety zwiększa ryzyko wystąpienia nietolerancji glukozy, a także nadciśnienia, przedwczesnych porodów i małej masy urodzeniowej dziecka. Niedokrwistość u matek wiąże się z małą masą urodzeniową dziecka, porodami przedwczesnymi, także z umieralnością okołoporodową i poporodową depresją. Zaleca się więc u wszystkich kobiet w ciąży rutynowo wykonywać badania przesiewowe w kierunku niedokrwistości, jaka jest definiowana jako stężenie hemoglobiny poniżej jeden miligram na decylitr i hematokryt poniżej trzydziestu trzech procent w pierwszym i trzecim trymestrze oraz wartości odpowiednio poniżej dziesięć i pół do trzydziestu dwóch procent w drugim trymestrze. Oczywiście zalecenia przepisuje lekarz, tak samo jak i preparaty do suplementacji. Zalecane spożycie żelaza wynosi dwadzieścia siedem miligramów na dobę i taką podaż żelaza zapewnia większość preparatów witaminowych przeznaczonych do stosowania u kobiet ciężarnych, co oznacza zwiększenie zaledwie od dziesięciu do piętnastu miligramów w stosunku do zaleceń, które obowiązują dorosłych. O ile leczenie niedokrwistości z niedoboru żelaza jest bezdyskusyjne, natomiast korzyści z suplementacji żelaza u zdrowych kobiet są kwestionowane, a w niektórych badaniach dotyczących suplementacji żelaza wykazano jego szkodliwość, między innymi, jak mówiłam, na błonę śluzową przewodu pokarmowego. Wykazano, że chociaż profilaktyczna suplementacja żelaza wiązała się z większym stężeniem hemoglobiny w okresie okołoporodowym, jednak stwierdzono także inne działania niepożądane, szczególnie chodzi o zwiększenie zagęszczenia krwi ze wzrostem hematokrytu i obserwowane zaparcia. Także kojarzone jest suplementacja żelaza z cukrzycą ciążową. Jak już wspominałam, żelazo wchłania się w obecności witaminy C, stąd ważne jest przyjmowanie również witaminy C. Za chwilę opowiem o jodzie i innych składnikach mineralnych. Następnym składnikiem mineralnym odgrywającym rolę szczególnie w regulacji przemiany materii jest jod potrzebny do syntezy hormonów tarczycy.
W czasie ciąży wzrasta wydalanie jodu przez nerki i także wzrasta zapotrzebowanie na ten pierwiastek. Niedobór jodu w ciąży staje się ryzykiem występowania nie tylko poronień, wad wrodzonych, ale również porodów martwych dzieci. Ponadto spadek poziomu jodu może być przyczyną niedorozwoju umysłowego. Dobowe zapotrzebowanie na jod kobiet w ciąży to jest dwieście do dwustu pięćdziesięciu miligramów na dzień i stosowanie preparatów zawierających jod jest szczególnie zalecane u mieszkańców okolic górskich i podgórskich, mieszkanek w zasadzie. Dieta zawierająca większe ilości jodu obejmuje takie produkty jak ryby, i to nie wszystkie, małże i inne owoce morza. Zarówno jednak nadmiar, jak i niedobór jodu mogą prowadzić do zaburzeń, między innymi do wola u dziecka w okresie życia płodowego, a także opóźnienia rozwoju. Zaleca się, aby kobiety spożywały odpowiednie ilości jodu, jednak większość preparatów witaminowo-mineralnych przeznaczonych do stosowania dla kobiet ciężarnych nie zawiera jodu, a suplementacja podawana jest w postaci z zaleceniem spożywania jodowanej soli. Chciałabym jeszcze wspomnieć o innych ważnych pierwiastkach, zanim to chcę przypomnieć, że składniki mineralne dzielą się na mikro- i makroelementy. Zapotrzebowanie na mikroelementy zwykle nie przekracza stu miligramów dziennie, natomiast zapotrzebowanie na makroelementy jest znacznie większe niż sto miligramów na dobę. Do mikroelementów poza jodem, żelazem zaliczane jest także miedź, fluor, cynk, mangan i selen, natomiast do makroelementów, szczególnie wśród makroelementów wymieniany jest wapń, fosfor, potas, sód i chlor. W trakcie ciąży szczególne znaczenie mają także wapń, fosfor i magnez. Wspomniany jod i żelazo, ale także cynk, selen, mangan, których niedobory mogą wpływać nie tylko na matkę niekorzystnie, ale także na dziecko. Przy braku wapnia może dochodzić do osteopenii, a następnie do osteoporozy ze skłonnością do złamań, ale także bólami i zaburzeniami skurczów. Dzienne zapotrzebowanie na wapń w czasie dziewięciu miesięcy ciąży wynosi około tysiąc sto miligramów, jakie zwykle jest dostępne w pożywieniu, szczególnie w mleku. tysiąc sto miligramów wapnia zawarte jest na przykład w litrze mleka, jednak wapń jest także obecny w dużej ilości w jogurtach naturalnych, w serze, także w warzywach jak brokuły, fasola szparagowa, szpinak, marchew, buraki, dynia, rabarbar. Wymieniane są także ryby, śledzie, łososie, sardynki.
czy kawior. Wapń może być dostarczany także w postaci cytrynianu albo węglanu wapnia w dawce dwieście do pięciuset miligramów dwa trzy razy dziennie w trakcie posiłku. Wchłanianie wapnia przez organizm matki ulega podwojeniu w dwudziestym tygodniu ciąży, pozostając na wysokim poziomie aż do chwili porodu. Warto również wiedzieć, że wchłanianie wapnia wspomaga witamina D i zapotrzebowanie na wapń w okresie ciąży i laktacji może być uzyskiwane właściwie z przestrzegania prawidłowej diety, z przeciętnej racji pokarmowej w przewodzie pokarmowym przyswajane jest około trzydziestu do czterdziestu procent wapnia, jednak proces ten uzależniony jest nie tylko od poziomu wapnia, ale także od hormonów takich jak kalcytonina, parathormon i wymieniona witamina D, a także estrogeny. Dużą rolę w procesie wchłaniania wapnia w przewodzie pokarmowym, jak już mówiłam, odgrywa witamina D, wskazana u kobiet szczególnie ze zwiększonym ryzykiem, z ciążą wielopłodową, z cukrzycą. Niekorzystnie na wchłanianie wapnia wpływają kortykosterydy i produkty takie jak szpinak czy rabarbar. W przypadku bardzo młodych kobiet ilość spożywanego wapnia w czasie ciąży powinna być jeszcze większa, przekraczać tysiąc gram, tysiąc dwieście. Podobne ilości wapnia są wskazane w okresie, kiedy matki karmią piersią. Następnym bardzo ważnym pierwiastkiem jest magnez, występujący głównie w przestrzeni wewnątrzkomórkowej, biorący udział w wielu procesach, w tym szczególne znaczenie odgrywa w przewodnictwie nerwowym, w skurczach mięśni i w syntezie kwasów nukleinowych i białek. Magnez aktywuje przeszło trzysta enzymów, wpływając jednocześnie na metabolizm tłuszczy i zapobiegając miażdżycy. Przy niedoborach magnezu występują takie objawy jak nadpobudliwość, zaburzenia rytmu serca, kurcze mięśni, a także częste są problemy z koncentracją. Poziom magnezu jest kojarzony z poziomem wapnia, gdyż oba minerały ze sobą są powiązane i niedobór jednego może wpływać na niedobór drugiego. Potrawy bogate w magnez to zwłaszcza szpinak, produkty z mąki razowej, także ziemniaki, kakao. Następnym bardzo ważnym pierwiastkiem jest cynk, odgrywający rolę szczególnie w prawidłowej pracy układu odpornościowego.
także układu nerwowego. Cynk występuje w około ilości dwóch gramów, w większości w, mieści się w mięśniach i kościach. Pierwiastek wchodzi w skład ponad dwustu różnych enzymów związanych z syntezą kwasów nukleinowych i białek. Prawidłowy poziom cynku w ciąży zapewnia prawidłową masę urodzeniową, a niedobór może prowadzić do zwiększonego ryzyka wystąpienia porodu przedwczesnego, właśnie niskiej masy urodzeniowej dziecka, nadciśnienia indukowanego ciążą, także różnych powikłań związanych z przebiegiem porodu. Niedobór tego pierwiastka może być także przyczyną wypadania włosów, łamliwości i kruchości paznokci. Ponadto przy niedoborze cynku występują zmiany w skórze, mogą występować zaburzenia smaku i węchu. Jak już wspominałam, brak cynku zaburza nie tylko czynność układu immunologicznego, a także skóry, zmniejsza gojenie się ran, proces wzrostu dziecka. Produkty bogate w cynk to mięso, ryby, orzechy, sery żółte, groch i produkty zbożowe. W przebiegu ciąży stężenie cynku w surowicy krwi spada w kolejnych tygodniach, co jest związane ze wzrostem objętości osocza, a także ze zmianami hormonalnymi podczas ciąży. Lekarze stwierdzają, że urozmaicone pożywienie pochodzenia zwierzęcego i roślinnego powinno zawierać odpowiednią ilość tego mikroelementu, około szesnastu miligramów, i w związku z tym dodatkowa suplementacja wydaje się niekonieczna. Jednak u niektórych osób poziom cynku się zmniejsza, w związku z tym polecana jest dodawanie do cynku w postaci suplementu. Niekorzystnie na zawartość cynku w organizmie wpływa alkohol, który zwiększa jego wydalanie przez nerki, także dieta bogata w żelazo, które zmniejsza wchłanianie. Niedobór cynku może być szczególnie groźny u kobiet, które palą papierosy, gdyż jego małe stężenie potęguje szkodliwe działanie kadmu. Za chwilę opowiem o miedzi i innych jeszcze składnikach mineralnych. Miedź wchodzi w skład enzymów biorących udział w syntezie niektórych amin biogennych i białek, będąc niezbędna także do wytwarzania krwinek czerwonych, do przemiany materii w tkance nerwowej, tkance łącznej i w tkance kostnej. Przemiana miedzi jest ściśle związana z przemianą żelaza. Niedobór miedzi, która jest niezbędna dla prawidłowego wchłaniania żelaza, ma ścisły związek z występowaniem niedokrwistości zarówno u dzieci, jak i kobiet w ciąży czy matek karmiących. Zbyt mała podaż miedzi w okresie prenatalnym może być przyczyną zaburzeń rozwoju płodu, poronień samoistnych i porodów przedwczesnych. Niedobór miedzi Jest wskazaniem do suplementacji w ilości dwóch do dwóch i pół miligrama miedzi dziennie. Oczywiście najlepiej to miedź spożywać z pożywieniem, jednak przeciętna dieta według badaczy zapewnia tylko połowę dziennego zapotrzebowania. Duże ilości miedzi występują w wątrobie, w owocach morza, małżach, ostrygach, także w nerkach zwierzęcych. W mięsie występują znaczne ilości i w świeżych warzywach. Niską zawartością miedzi jednak charakteryzuje się mleko i jego przetwory. Uzupełnienie dziennej diety o jeden miligram zmniejsza ryzyko potencjalnego niedoboru. Kolejnym minerałem ważnym w okresie ciąży jest molibden. Jako składnik także wielu enzymów bierze udział w syntezie białek, kwasów nukleinowych i tłuszczy, także w metabolizmie mukopolisacharydów, wodorowęglanów. Odgrywa rolę także w procesach antyoksydacyjnych. W przebiegu ciąży zapotrzebowanie na mangan wynosi od dwóch i pół do pięciu miligramów. Niedobory tego pierwiastka, zwłaszcza w początkowym okresie, mogą prowadzić do zaburzeń rozwoju kośćca, także w ataksji noworodków. Mogą być przyczyną nieprawidłowego rozwoju narządów wewnętrznych, nieodwracalnego uszkodzenia błędnika. Z kolei duże dawki manganu mogą poprzez obniżenie poziomu wchłaniania żelaza być przyczyną niedokrwistości. Poza manganem wymieniany jest molibden, jak już mówiłam, w który wchodzi w skład wielu enzymów. Niedoboru molibdenu związane są z długotrwałym żywieniem pozajelitowym, mogą objawiać się tachykardią, czyli przyspieszoną akcją serca, napadami padaczkowymi, śpiączką czy zaburzeniami kurczliwości mięśni z zaburzeniem określanym mianem miopatii. Dobowe zapotrzebowanie dla człowieka wynosi zero przecinek piętnaście do zero przecinek pięć miligrama, a głównym źródłem molibdenu w diecie są warzywa, przy czym poziom molibdenu zależy także od rodzaju gleby. Innym jeszcze pierwiastkiem, który pełni ważną rolę, jest chrom, który również odgrywa rolę w metabolizmie kwasów nukleinowych, lipidów, reguluje funkcje genów. Niedobory mogą zwiększać ryzyko wystąpienia nietolerancji cukru, także mogą być przyczyną neuropatii, zaburzeń wzrostu i spadku masy ciała.
Dobowe zapotrzebowanie na ten pierwiastek wynosi pięć miligramów do zero przecinek dwa miligrama. Dobrym źródłem chromu jest chleb pełnoziarnisty, w ogóle ziarna zbóż, także drożdże i wątroba. Zaraz za chromem wymieniany jest także selen, który wchodzi w skład wielu enzymów biorących udział w różnego rodzaju procesach biologicznych. Selen prawdopodobnie pełni pośrednią rolę w procesie syntezy i wydzielania żółci, co ma znaczenie u kobiet z cholestazą ciężarnych. Znaczne ilości selenu zawarte są w rybach, wątrobie, nerkach, w mięsie, w drożdżach, a także w przetworach mleka, żółtym serze, również w jajach, kasza gryczana i różne zboża także mają dość dużą zawartość selenu. Selen występuje w organizmie w połączeniu z białkiem. Produkty zawierające duże ilości białka zazwyczaj charakteryzują się dość dużą ilością selenu. Warzywa i owoce na ogół mają mniejszą zawartość selenu, chociaż wyjątkiem tutaj jest czosnek, który posiada duży poziom i niektóre rośliny strączkowe i grzyby. Niedobór selenu bardzo łatwo jest uzupełniać przez odpowiednią modyfikację diety. Czynnikami, które ułatwiają przyswajanie selenu, są nie tylko białka, ale witaminy A, E, C, wszystkie te związki o właściwościach przeciwutleniających. Natomiast przy podwyższonej ilości metali ciężkich i siarki przyswajalność selenu spada. Ciężarnym kobietom zaleca się spożywanie od sześćdziesięciu pięciu miligramów selenu dziennie albo dziesięć miligramów więcej niż rekomendowana dawka dla kobiet nie będących w ciąży. Oczywiście zależy to od wieku i stanu zdrowia. To tyle, co w dzisiejszym programie chciałam Państwu powiedzieć o niektórych witaminach, ale szczególnie o substancjach mineralnych. O witaminach będę mówiła w następnym programie. Bóg zapłać za uwagę. Z Panem Bogiem.